Siema wszystkim w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w LEGO Przygoda, tak? I w tym odcinku, jak widzicie, znajdujemy się na autostradzie. Mm, trzeba tutaj teraz skakać. Ciśnijmy, przełączyć.
Sir, can you do something about that van firing at us?
Aha, i teraz trzeba w tego nawalać, dobra.
Uh, I'll try. Hey, the bike is shooting lasers. Should it be doing that?
That's it, sir. Keep firing!
Jebudu.
<laughs> Hey!
Okej.
I did it!
Aby przyłączyć się na żyletę, dobra. I teraz trzeba skakać do tych. O.
Sir, there's another one!
O, teraz trzeba tego wyeliminować. O, dostaniemy przynajmniej za to te y, monety.
I need to get closer to those vehicles in front of us, sir!
Uh, okay.
Teraz gdzie?
Let me try something.
O.
I'm gonna lose my driver's license over this.
Aj. I straciłem kurde klocki. A, trzeba tutaj y, użyć telekinezy.
Hey, what?
Dobra.
Wow! What are you doing? Hey, this isn't meant to be a convertible!
To jest bez sensu. Budowanie. No okej. Tak, tu trzeba skoczyć. Lol.
If you fall off, I'll try not to run you over.
Okej.
Sir, I need you to shoot the valve on the back of this truck.
Fucking man.
You want me to shoot lasers into a fuel tanker that you're holding on to?
Gdzie teraz? Aha.
That's right, sir.
I'm not taking the blame.
Whoa!
Hey, wait up!
What? Gdzie ona jest? O. Gdzie kolejny? O, jest. Jeb mu. Ogólnie po tym poziomie będę, będzie dziki zachód. Okej. Co teraz?
You might want to keep back. This thing's about to blow.
A, zamienicie było trzeba.
Should you still be holding onto the side of it then?
Mm, wejść ogólnie trzeba na to. I tu. Okej. To akurat były te yy, pajęczyny na tym, na ciężarówce. A, i trzeba się zamienić. Taki silniejszy jest teraz. Ogólnie. Więc trzeba mu zabierać.
Aim for the back of that tow truck, sir.
Okej. Okay. Trzeba po tej lince teraz zejść. Uf, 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 uf. Yep. Jeszcze tego nie było. Lego. Mm. Boom. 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 Nawet nie wiem, czy trzeba dalej...
Sir, watch out!
O, już nie trzeba.
They've blocked the road up ahead.
Uh-oh!
Ile?
Jeb, czołg.
It's all right, sir. I'm safe.
That's great! Am I?
Dobra, pierw tych porozwalam.
Pick on something your own size.
O fuck, ona zginie.
Sir, you need to shoot those rockets out of the air before they hit you.
I... Jest, dobra. Chyba to. Nie, tego nie da się rozwalić. Aha, bo trzeba w dziób walić. Dobra. Kolejny, nie no. A tą lepiej. Tu raz, dwa, czasne i już ich nie ma. Bum.
Thank you!
I can see something in the back of that truck. Sir, shoot the back door for me, will ya?
I co dalej? Nie, raczej tego nie. Aha, tu.
Well, that hunch really paid off, didn't it?
Nie zauważyłem tego nawet. Teraz tu. Bandyci! Walę. Oby Matrix.
No, bigo!
Sir, I can't make that jump.
No.
That very nearly smushed me.
That was perfect, sir.
Aha, po tej lince.
Yep, it was exactly how I planned it.
Ja pierdolę. Jakie gówno. Aha! Normalnie wiedziałem, co tam sobie zrobić. O, kolejne bryczki. Mm. No ale co teraz?
Sir, I have a plan.
Aha, no.
We need to make a ramp to get over those SWAT vans.
Tam przejść na niego.
So you need to destroy all the cars on that transport.
Dobra, rozwalamy. No ale jak to niby rozwalić? Dobra, pierwszy tych rozwalamy.
Shoot the last car, sir!
Bum, nie żyje.
When I tell you to, sir, you'll need to floor it.
Uh, this bike has a throttle, not an accelerator. Will that be a problem?
Very funny, sir.
Co tu walić? Aha. Dwa. Trzy. I jeb. Jest gówno.
Okay, go!
Ale akcja.
Hurry!
I'm going as fast as I can!
Szybko, szybko. Tu, tu. Tu, tu i koniec misji. Dobra. Tryb gry swobodnej zrobiony. Dobra, tam pieprzę te wszystkie umiejętności. Wow, wybraniec, mamy sto procent. Jestem wybrańcem. Dobra, dalej. Dobra, lecimy z kolejną misją. Te będą odcinki trzydziestominutowe. Ta misja teraz będzie krótka. Okej, więc gdzie teraz? Strzałka wskazuje tu na statek, okej. Teraz będzie dziki zachód, patrzcie. Wąwóz płasko... Płas krzaków, lol. I to będzie się... to będzie długi. Ta misja będzie krótka, ale ogólnie cały
Head for the secret tunnel.
Uh, these are the city limits.
dziki zachód będzie trwał długo,
Let's just head for the tunnel.
You want me to drive into that weird swirly hole?
połowa gry nawet.
What are you, insane?
Don't brake, go! Don't stop, go now!
I can't do This! That is against the instructions!
Wait, what's your favorite restaurant?
Any chain restaurant.
Favorite T V show?
Where are my pants?
Favorite song?
Everything is awesome!
Oh no.
Ciul, jeszcze statek na nich jeszcze się spalili. Ta Lego się spaliło, ta.
Darn, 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 darny, darn!
Ten koleś jakiś psychiczny jest. What the fuck?
Going on?
Nie. No i znowu to, co było na początku gry. Trzeba mm, chronić się przed tymi klockami, co na nas lecą. Ale to ogólnie nie da się w nie, nie da się w nie zderzyć.
Ugh, that felt weird.
Boom.
Is there a less twisty, turny, weird tunnel we can use?
To jest głupie. Jep. Jep.
Oh, I think I'm gonna throw up.
Mogliby trochę utrudnić, no ale wiadomo, gra dla dzieci, nie?
Sorry.
To jest wiadomo. Ale dużo monet zdobywałem przy tym. Się opłaca. Ło. I wkrążyliśmy w dziki zachód. No dobra. Jeszcze będziemy zjeżdżać.
This really.
To jak gdzie ja jestem? Aha. Ona się, ona zjeżdża, ja jak zawsze muszę tak się wywalać. Dobra, dółkiem stałem. Nawet nie wiem, gdzie ja jadę. O, tu jestem. Aha, bo on tak... A, skakać można. Jak chcę niebieskie. Jest. Niebieskie tysiąc daje, a takie debilne srebrne chyba tylko dziesięć. Punktów, nie wiem, co to jest kasa czy punkty, nie wiem. Klocki niebieskie są, żółte i te srebrne. Dwa życia mam. Też chcę zjeżdżać. Jak ona. I dup mnie walło znowu. Ja są zdupiam. Jo, już. Brrr. Ja z jeden H P tak latam. Ale i tak bym chyba się zrespił, to tam nie ma jak regenerowało. Jep. Tu. Też chcę zjeżdżać.
Latające kwiatki. A to ona może tu. Ogólnie w tej grze można przechodzić poziomy dwa razy na trzy razy, ale innymi postaciami sobie y, odblokowywujemy postacie. Zajebiście to wygląda. Na przykład Batmana możemy. To jest taka dodatkowa postać, Batman. Można nią przechodzić te, te same mapki. Ale trzeba mapkę przejść jakoś chyba pięć razy na najwyższym poziomie trzeba, jakoś, jakoś tak. Bo potem nie, odblokowuj-, nie odblokowywujemy. No. Okej, filmik.
Wait, where are we? This is so weird.
Stary zachód.
You're not the special. You lied to me.
Nie dziki, tylko stary.
Well, I mean, it depends. It really kind of depends on...
You're not even a master builder, are you?
Uh, I mean, I know what a master builder is. Why don't you tell me what it is? That way I could see if you're right.
You ruined the prophecy.
Ogólnie premiera tego filmu LEGO Przygoda była w tym samym dniu, kiedy premiera tej gry.
I'm sorry, okay? You just... You made being special sound so good.
Taka sama nazwa ma.
And to think I was going to follow you to the end of the universe.
You were?
On jest wybrańcem.
Well, here's the thing. How do we know for sure that I'm not the special? We just don't know it yet.
Okej, okay, punkt kontrolny, można sobie wybrać jakąś postać.
We have to get rid of them.
Gdzie to można wybrać? O, tutaj. K. Aha, zapisz, zapisz i kontynuuj, dobra. Można sobie zapisać. No i dobra, może na tym skończymy odcinek. Yy, ponieważ się już zapisaliśmy. W kolejnym odcinku oczywiście będziemy kontynuować ten stary zachód. No i dobra, na razie.